Na tej lekcji poznasz przebieg i najważniejsze wydarzenia pierwszej wojny światowej. Zapraszam. Latem tysiąc dziewięćset czternastego roku świat dosłownie stanął w ogniu. Wystarczyło kilka tygodni, by lokalny konflikt między Austro-Węgrami a Serbią przerodził się w wojnę, która objęła niemal cały glob. Dlaczego tak się stało? Wszystko przez system sojuszy, które państwa europejskie zawarły jeszcze przed wojną, żeby się chronić, ale też by zyskać przewagę nad innymi. Kiedy Austro-Węgry wypowiedziały wojnę Serbii, Rosja postanowiła stanąć w obronie swojego słowiańskiego sojusznika. W odpowiedzi Niemcy ruszyły na pomoc Austro-Węgrom. Sytuacja zaczęła się błyskawicznie komplikować, jak efekt domina. Do wojny po stronie Rosji i Serbii przyłączyły się Francja i Wielka Brytania, czyli państwa Ententy. Jeszcze w tym samym tysiąc dziewięćset czternastym roku dołączyła do nich Japonia. Po drugiej stronie frontu były tak zwane państwa centralne – Niemcy, Austro-Węgry, a od tysiąc dziewięćset czternastego roku także Turcja. Rok później wsparła ich Bułgaria, ale nie wszyscy sojusznicy pozostali wierni swoim umowom. W maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku Włochy, które wcześniej należały do Trójprzymierza, zmieniły stronę i przystąpiły do Ententy. W kolejnych latach coraz więcej państw przyłączało się do wojny. Jednak dopiero w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku sytuacja naprawdę się zmieniła. Wtedy do walki przystąpiły Stany Zjednoczone. Ich udział okazał się przełomowy. I tak, coś, co zaczęło się jako lokalny spór na Bałkanach, w krótkim czasie stał się globalnym konfliktem, który przeszedł do historii jako Wielka Wojna, czyli Pierwsza Wojna Światowa. Walki toczyły się nie tylko w Europie, ale też w Azji, Afryce, Amerykach i Oceanii, na lądzie, na morzach i oceanach. A do boju ruszyły miliony żołnierzy, wspierane coraz nowocześniejszą śmiercionośną bronią. Latem tysiąc dziewięćset czternastego roku Europa przygotowywała się do wojny, jakiej jeszcze nie widziano. Po obu stronach mobilizowano miliony żołnierzy. Państwa Ententy wystawiły aż dwanaście milionów ludzi, a państwa centralne około ośmiu milionów. Choć liczebnie przeważała Ententa, to Niemcy i Austro-Węgry miały lepszy sprzęt i organizację. Wojna zaczęła się od nieudanego ataku Austro-Węgier na Serbię. Ale to nie Bałkany, lecz front zachodni, czyli północna Francja i Belgia, miały wkrótce zdecydować o losach całego konfliktu.
Na początku sierpnia Niemcy ruszyły z ofensywą według tak zwanego planu Schlieffena, opracowanego jeszcze przed wojną przez feldmarszałka Alfreda von Schlieffena. Co zakładał ten plan? Niemcy chcieli szybko pokonać Francję, zanim Rosja zdąży się zmobilizować. Mieli obejść francuskie fortyfikacje, przechodząc przez neutralną Belgię, potem zająć Paryż, a następnie przerzucić swoje siły na wschód przeciwko Rosji. Brzmi jak plan idealny, prawda? Niestety dla Niemców rzeczywistość okazała się znacznie trudniejsza. W nocy z trzeciego na czwartego sierpnia niemieckie wojska wkroczyły do Belgii, łamiąc jej neutralność, a następnie zaatakowały Francję. Ale już po kilku tygodniach plan Schlieffena załamał się. Dlaczego? Bo Rosja, wbrew oczekiwaniom, błyskawicznie zmobilizowała armię i wkroczyła do Prus Wschodnich. Niemcy musieli więc odesłać część wojsk na wschód i właśnie to zmusiło ich do walki na dwa fronty. Ten błąd okazał się kluczowy. Na zachodzie Francuzi, wspierani przez Belgów i Brytyjczyków, stawili zacięty opór. We wrześniu tysiąc dziewięćset czternastego roku niemiecka ofensywa zatrzymała się nad rzeką Marną, gdzie Francuzi pod dowództwem Ferdynanda Focha odparli atak i ocalili Paryż. Na początku wojny żołnierze po obu stronach ruszali na front pełni entuzjazmu. Wierzyli, że to będzie szybka, zwycięska kampania. Może kilka tygodni, może miesiąc. Ale bardzo szybko przekonali się, że wielka wojna nie będzie ani krótka, ani łatwa. Zamiast błyskawicznego zwycięstwa zaczęła się krwawa, wyniszczająca wojna, która pochłonęła miliony istnień. A teraz coś naprawdę niezwykłego. Ciekawostka z pierwszych dni Wielkiej Wojny. Wyobraźcie sobie, że bitwa toczy się zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Paryża. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, podczas walk nad Marną, sytuacja była tak dramatyczna, że Francuzi musieli działać błyskawicznie. Wojska trzeba było jak najszybciej przerzucić na front, a pociągi i ciężarówki już nie wystarczały. Co więc zrobiono? Użyto taksówek. Tak, zwykłych paryskich taksówek, które na co dzień woziły mieszkańców miasta. piątego września tysiąc dziewięćset czternastego roku aż sześćset trzydzieści samochodów przewiozło w okolice frontu około trzech tysięcy żołnierzy. Rząd francuski zapłacił za kursy i to dosłownie, jak za zwykły przejazd po mieście. Poznajcie jednego z najważniejszych dowódców tamtych czasów, Ferdynanda Focha. Urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku i od młodości poświęcił się karierze wojskowej. Był nie tylko żołnierzem, ale też teoretykiem sztuki wojennej. Człowiekiem, który potrafił połączyć doświadczenie z przemyślaną strategią.
We wrześniu tysiąc dziewięćset czternastego roku to właśnie Foch dowodził francuską armią w bitwie nad Marną, tej, która zatrzymała niemiecką ofensywę i ocaliła Paryż. Dzięki temu stał się bohaterem narodowym Francji. Kilka lat później, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, powierzono mu ogromną odpowiedzialność. Został naczelnym wodzem wszystkich sił Ententy. To właśnie on w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przyjął kapitulację Niemiec, kończąc pierwszą wojnę światową. Ale jego zasługi nie kończą się na tym. Po wojnie aktywnie wspierał odradzającą się Polskę. Między innymi zapobiegł niemieckiej interwencji w czasie Powstania Wielkopolskiego. Za to w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku otrzymał tytuł Marszałka Polski, jeden z najwyższych honorów, jaki nasz kraj mógł nadać obcokrajowcowi. Foch pozostał symbolem odwagi, rozwagi i sojuszniczej lojalności, zarówno we Francji, jak i w Polsce. Ciekawostka. W Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset czternastego roku na froncie zachodnim w okolicach belgijskiego miasta Ypres zawarto świąteczny rozejm. Wyobraźcie sobie tę scenę. Noc wigilijna, błoto, zniszczone okopy, zmęczeni żołnierze, a jednak po stronie niemieckiej ktoś zawiesił w okopie świąteczne ozdoby. Ktoś inny zapalił świeczkę, a chwilę później zaczął rozbrzmiewać kolędy. Wkrótce do śpiewu dołączyli żołnierze z drugiej strony, Brytyjczycy i Francuzi. Zamiast strzałów rozbrzmiewały słowa świątecznych życzeń, a następnego dnia wydarzyło się coś, co wydawało się niemożliwe. Żołnierze obu stron wyszli z okopów na ziemię niczyją. Spotkali się, wymieniali drobne podarki, papierosy, jedzenie, zdjęcia bliskich. Oficerowie porozumieli się i ogłosili krótkie zawieszenie broni, które trwało aż do drugiego dnia świąt. W tym czasie żołnierze zagrali nawet mecz piłki nożnej. Anglia przeciwko Niemcom. To niezwykłe spotkanie na linii frontu stało się symbolem ludzkiego pragnienia pokoju. Choć trwało krótko, dało nadzieję, że nawet w czasie wojny serca ludzi potrafią bić w tym samym rytmie. Później zdarzały się jeszcze inne podobne spotkania, także między żołnierzami walczących stron, w tym polskimi legionistami. Ale żaden z nich nie zapisał się w historii tak mocno jak ten pierwszy, bożonarodzeniowy rozejm. Po nieudanym planie niemieckiej wojny błyskawicznej sytuacja na froncie zachodnim ustabilizowała się. Pod koniec tysiąc dziewięćset czternastego roku wojna zmieniła charakter. Rozpoczął się okres tak zwanej wojny pozycyjnej, który trwał ponad cztery lata.
Linia frontu ciągnęła się od Morza Północnego aż po granicę Szwajcarii. Po obu stronach żołnierze budowali coraz potężniejsze systemy umocnień: okopy, bunkry i zasieki z drutu kolczastego. Niektóre okopy były tak rozbudowane, że miały nawet kilka poziomów. Górne stanowiska do walki, a pod nimi magazyny, punkty opatrunkowe czy miejsca odpoczynku. Między liniami okopów znajdował się pas ziemi, którego nikt nie kontrolował, tak zwana ziemia niczyja. Czasem miała zaledwie kilkadziesiąt metrów szerokości, a czasem kilkasetek. Była pełna błota, lejów po pociskach i pozostałości po wcześniejszych atakach. To właśnie przez nią musieli przebiegać żołnierze podczas natarcia, często pod ostrzałem karabinów maszynowych. Przez cztery długie lata obie strony próbowały przełamać linię wroga, ale bez trwałego efektu. Nawet wielkie bitwy, jak ta pod Verdun w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, kończyły się ogromnymi stratami. Przez dziesięć miesięcy walk zginęło wtedy blisko siedemset tysięcy żołnierzy, a front niemal się nie przesunął. Żeby zyskać przewagę, wprowadzano coraz nowocześniejsze typy broni. Artyleria stała się dominującą siłą na froncie. To właśnie działa powodowały największe zniszczenia. Burzyły fortyfikacje, wspierały ataki piechoty, a nawet rozpylały gazy bojowe. Po raz pierwszy broń chemiczną wykorzystano w tysiąc dziewięćset piętnastym roku pod Ypres. Niemcy użyli wtedy gazów bojowych, takich jak fosgen czy gaz musztardowy. Były to substancje, które powodowały duszenie się, poparzenia i ślepotę. W odpowiedzi żołnierze zaczęli używać masek przeciwgazowych z filtrami węglowymi. To jeden z nielicznych wynalazków wojennych, które później znalazły cywilne zastosowanie. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku, podczas bitwy nad Sommą, Brytyjczycy wprowadzili do walki pierwsze czołgi. Choć powolne i awaryjne, stanowiły prawdziwą rewolucję. Ich gąsienice pozwalały przejeżdżać przez okopy, błoto i zasieki, a stalowy pancerz chronił załogę przed kulami. Czołgi miały działa i karabiny maszynowe po obu stronach kadłuba, dzięki czemu mogły niszczyć niemieckie gniazda karabinów maszynowych i torować drogę piechocie. A na niebie toczyła się zupełnie nowa wojna, wojna w powietrzu. Samoloty, balony i sterowce wykorzystywano do obserwacji, kierowania ostrzałem artylerii i bombardowań. Wkrótce zaczęto je uzbrajać, co doprowadziło do powstania pierwszych walk powietrznych między pilotami, prawdziwych pojedynków w przestworzach.
Wojna pozycyjna na froncie zachodnim wymusiła istotne zmiany w umundurowaniu i wyposażeniu żołnierzy. Stroje wojskowe przestały być jaskrawe. Zaczęto stosować barwy maskujące, by utrudnić przeciwnikowi dostrzeżenie żołnierzy. Czapki zastąpiono hełmami, które lepiej chroniły przed odłamkami artyleryjskimi. Między tysiąc dziewięćset czternastym a tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem umundurowanie żołnierzy francuskich znacznie uproszczono, a ich ekwipunek zmniejszono. Żołnierze spędzali większość czasu w okopach, więc nie potrzebowali ciężkiego wyposażenia. Wprowadzono natomiast maski gazowe i lekkie karabiny maszynowe, dostosowane do realiów wojny pozycyjnej. Podobne zmiany zaszły w armii niemieckiej. Mundury zmieniły barwę z niebieskiej na szaro-zieloną, co ułatwiało maskowanie. Charakterystyczne pickelhauby, czyli hełmy z kolcem, wyszły z użycia, ponieważ były drogie w produkcji i utrudniały ukrywanie się w okopach. Podczas gdy na zachodzie wojna utknęła w okopach, walki na froncie wschodnim miały zupełnie inny charakter. Zgodnie z planem Schlieffena Niemcy skupili większość sił na zachodzie, pozostawiając na wschodzie jedynie niewielkie oddziały. Wykorzystali to Rosjanie, którzy w sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku rozpoczęli ofensywę w kierunku Galicji i Prus Wschodnich. W odpowiedzi Niemcy przerzucili część wojsk z zachodu i rozgromili Rosjan w bitwie pod Tannenbergiem dwudziestego szóstego do trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. W kolejnej bitwie, we wrześniu nad Jeziorami Mazurskimi, Rosjanie ponieśli kolejną klęskę. Ciekawostka. Nazwa bitwy pod Tannenbergiem nawiązuje do bitwy pod Grunwaldem z tysiąc czterysta dziesiątego roku, zwanej przez Niemców właśnie bitwą pod Tannenbergiem. Zwycięstwo odniesione w tysiąc dziewięćset czternastym roku zostało przez niemiecką propagandę przedstawione jako rewanż na Słowianach za klęskę Krzyżaków sprzed pięciuset czterech lat. Te symboliczne nawiązanie miało podkreślać ciągłość niemieckich zwycięstw i wzmacniać dumę narodową. W okresie międzywojennym w pobliżu Tannenbergu wzniesiono mauzoleum Hindenburga, monumentalny pomnik upamiętniający zwycięstwo oraz dowódcę armii niemieckiej, Paula von Hindenburga, który później został prezydentem Niemiec. Po jego śmierci mauzoleum stało się miejscem kultu narodowego i jego spoczynku. W latach trzydziestych dwudziestego wieku hitlerowcy wykorzystywali mauzoleum do organizowania uroczystości propagandowych, gloryfikując dawnych dowódców carskiej armii i budując mit potęgi niemieckiego oręża.
Inaczej wyglądała sytuacja na południu, w walkach między Austrią a Rosją. Wojska austro-węgierskie początkowo przegrywały, a Rosjanie zajęli znaczne obszary Galicji aż po Karpaty. Dopiero bitwa pod Gorlicami w maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku, stoczona wspólnie z Niemcami, przyniosła przełom. Rosjanie zostali zmuszeni do odwrotu, a państwa centralne zajęły Królestwo Polskie, Litwę, Wołyń i część Białorusi. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku armia rosyjska próbowała odzyskać utracone ziemie, jednak poniosła ogromne straty i musiała się wycofać. Od tego czasu linia frontu ustabilizowała się i ciągnęła od Zatoki Ryskiej po Morze Czarne. Walki na wschodzie miały głównie charakter manewrowy. Wojska często zmieniały pozycje, co odróżniało ten front od zachodniego. Ostatecznie po rewolucji w Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku nowa władza bolszewicka zawarła z Niemcami pokój w Brześciu trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kończąc działania wojenne na wschodzie. Poznajcie człowieka, który stał się symbolem niemieckiego zwycięstwa na froncie wschodnim, Paula von Hindenburga. Urodził się w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku i już jako młody oficer armii pruskiej brał udział w wojnach z Austrią i Francją. Był żołnierzem z doświadczeniem i ogromnym poczuciem obowiązku. W sierpniu tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy Rosjanie rozpoczęli ofensywę w Prusach Wschodnich, to właśnie Hindenburg poprowadził wojska niemieckie do zwycięstwa w bitwie pod Tannenbergiem. Triumf ten wyniósł go na piedestał. W Niemczech został okrzyknięty bohaterem narodowym, a już kilka miesięcy później, w listopadzie tysiąc dziewięćset czternastego roku, mianowano go feldmarszałkiem i powierzono dowództwo całego frontu wschodniego. W końcowych latach wojny Hindenburg był szefem sztabu generalnego, a jego nazwisko kojarzono z niemiecką siłą i dyscypliną. Po wojnie nie zniknął ze sceny politycznej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku został wybrany prezydentem Niemiec, sprawując ten urząd aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Przenosimy się na Bałkany. Na początku Austro-Węgry nie mogły poradzić sobie z Serbią, ale dopiero w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, gdy po stronie państw centralnych przystąpiła Bułgaria, udało się im w końcu zająć terytorium Serbii. Rok później, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, do wojny po stronie Ententy dołączyła Rumunia. Jednak jej udział zakończył się tragicznie. Została szybko pokonana przez wojska bułgarskie i niemieckie.
Dopiero Grecja, która przystąpiła do wojny w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, pomogła odwrócić sytuację. Wraz z wojskami francuskimi i brytyjskimi zdołała pokonać Bułgarów, co osłabiło państwa centralne na Bałkanach. W tym samym czasie Turcja stanęła po stronie państw centralnych. To sprawiło, że alianci zachodni postanowili zaatakować cieśniny czarnomorskie, Dardanele i Bosfor. Ich zdobycie miało otworzyć drogę morską do Rosji i umożliwić lepsze zaopatrzenie frontu wschodniego. Jednak bitwa o Gallipoli, trwająca od kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego do stycznia tysiąc dziewięćset szesnastego roku, zakończyła się prawdziwą katastrofą Ententy. W tych krwawych walkach zginęło ponad sto trzydzieści tysięcy żołnierzy, a Turcja utrzymała kontrolę nad cieśninami. Do wojny po stronie Ententy przystąpiły również Włochy. Stało się to w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, choć wcześniej należały do Trójprzymierza. Ich decyzja była ogromnym ciosem dla Austro-Węgier i Niemiec, które musiały przerzucić część swoich wojsk na front włoski. Tam walki toczyły się głównie w górzystym, trudnym terenie, co sprawiało, że żadna ze stron nie mogła odnieść zdecydowanego zwycięstwa. Mimo to front włoski miał duże znaczenie. Wiązał znaczne siły państw centralnych, które w przeciwnym razie mogłyby zostać użyte na innych frontach. Zapamiętaj najważniejsze. Konflikt, który rozpoczął się po zamachu w Sarajewie w tysiąc dziewięćset czternastym roku, przerodził się w wojnę między państwami centralnymi Niemcy, Austro-Węgry, Turcja, Bułgaria, a Ententą Francja, Wielka Brytania, Rosja, Włochy, Japonia, Serbia, Rumunia, Grecja i U S A. Niemcy zaatakowały Francję, ale zostały zatrzymane w bitwie nad Marną, co doprowadziło do ukształtowania się wojny pozycyjnej z systemem okopów. Najważniejsze bitwy na froncie zachodnim miały miejsce pod Ypres, Verdun i nad Sommą. Pochłonęły setki tysięcy ofiar, nie przynosząc decydującego zwycięstwa żadnej ze stron. Na froncie wschodnim toczyła się wojna manewrowa, a jednym z najważniejszych starć była bitwa pod Tannenbergiem, zakończona klęską armii rosyjskiej.